Dzień dobry. Tu Walny, czyli Walny-Teatr oraz nieobecny Krzysztof Zemło z Teatru Łątek z Supraśla. W kooperacji realizujemy spektakl Macbeth w ramach programu Off Shakespeare. Premiera na Festiwalu Szekspirowskim w okolicach trzydziestego czy trzydziestego pierwszego lipca. Spektakl realizowany w autorskiej technice figur ceramicznych, ale nie tylko ceramicznych, bowiem również czysto glinianych, lepionych na żywo, na scenie, na ceramicznym kole, w dłoniach aktora, ale również figur ceramicznych oświetlanych i wydobywanych na ekranach jako cienie. Także spektakl wyjątkowo wizualny, ale nie tylko, ponieważ staramy się zachować tutaj i ducha Szekspira, i jego słowo, i no, temat, który poruszył, przede wszystkim temat, temat żądzy władzy. Zapraszamy na Festiwal Szekspirowski, Walny-Teatr Macbeth.